Już w przeszłości przymierzony był do fotela ministra finansów. Teraz wraca do Sejmu i kreśli plany dla gospodarki i finansów. Jakie i dlaczego? Ryszard Petru, poseł elekt Trzecia Droga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od KPO, bo wydaje się, że to jest najważniejszy albo jeden z najważniejszych filarów i decyzji, które warto podjąć, żeby naszkicować na nowo tą gospodarczo, biznesowo, finansową układankę, którą musi pozbierać nowy rząd. Donald Tusk wykonuje taki polityczny gest, no bo nie ma mandatu, żeby cokolwiek negocjować w Brukseli, ale tam jedzie. Dlaczego?
To rzeczywiście jest bardzo ważne, bo to są relatywnie łatwe do uzyskania pieniądze, ale z drugiej strony dobrze wiemy, że żeby je dostać, trzeba spełnić te kroki milowe. Można je renegocjować oczywiście.
Do 21 listopada.
Można je renegocjować. Jak rozumiem, takie nie były na spotkaniach, w których uczestniczył Donald Tusk, ale tego te spotkania powinny dotyczyć. PKPO dałoby nam około 1% PKB dodatkowo do wzrostu, czyli każdy miesiąc opóźnienia to jest 2,5 miliarda złotych. Tyle tracimy. Ale to nie będzie proste, bo pamiętajmy, że rząd raczej nie będzie powołany w najbliższych dniach. To jest prawdopodobnie końcówka grudnia, zakładając obstrukcję po stronie prezydenta i PiS-u. Tak więc perspektywa to jest kilka miesięcy od dzisiaj. Zakładam, że istnieje możliwość wynegocjowania trochę innych kryteriów kroków milowych, ale jakieś kryteria, jakieś kroki milowe będą musiały być podjęte. No i to jest oczywiście kwestia tego, czy prezydent będzie to wetował, czy też nie. Zakładam, że KPO do nas jednak przypłynie relatywnie szybko, ale jeszcze raz, to są miesiące, a nie dni. Natomiast ten jeden punkt procentowy wzrostu jest bardzo ważny w przypadku tak beznadziejnego dynamiki wzrostu, jaki zostawia nam PiS po sobie. A to wzrost gospodarczy może uruchomić nam perspektywę jakby dodatkowych dochodów do budżetu, które są tak ważne w kontekście również tego, co PiS poprzyjmował w ostatniej kadencji. Nie tylko poprzyjmował, ale też podjął całą masę zobowiązań, które będziemy dopiero sprawdzać, wchodząc do rządu. Mówię o wszystkich funduszach. Zaraz być może do tego przejdziemy.
Przejdziemy do tego na pewno, ale chciałbym jeszcze zostać przy samym KPO, żeby troszeczkę odczarować ten termin, bo od takiego oczekiwania, że te pieniądze się pojawią następnego dnia po wyborach, pojadę, załatwię. Część ludzi może sobie wyobrażać, że to są pieniądze, którymi będziemy mogli łatać te ewentualne różne dziury czy deficyty w finansach publicznych. Otóż nie, bo to są pieniądze znaczone. Unia Europejska przyjęła bardzo szeroki plan pokowidowy i one mają służyć konkretnym celom w takich obszarach jak przede wszystkim transformacja energetyczna. 37% tych pieniędzy na ten cel jest przeznaczonych.
Cyfryzacja dalsza gospodarki i administracji, ochrona służby zdrowia, modernizacja, inwestycje, ale to są znaczone pieniądze. One nie posłużą na to, żeby ratować czy poprawiać kondycję finansów.
Dlatego mówiłem o wzroście gospodarczym. Dokładnie. To jest ważne, że to nie są pieniądze do budżetu, tylko na inwestycje, ale większość tych, nawet tych propozycji, które pan wymienił, to są tak zwane reformy podażowe, czyli zwiększają potencjał wzrostu, są inwestycjami, które też dobrze wydane mają szansę zmniejszyć też inflację. No bo jeżeli zwiększy potencjalny PKB, no to inflacja jest niższa co do zasady, ale nie oszukujmy się, nie będzie to szybko. One są bardzo potrzebne dla wzrostu gospodarczego, a drugim ważnym elementem dla wzrostu gospodarczego jest kwestia mikro, czyli kwestia podatków, naprawienia chaosu po Polskim Ładzie, likwidacji na przykład tej nadmiarowej składki zdrowotnej, która została wprowadzona, żeby ulżyć przedsiębiorcom, jak również podejście urzędów skarbowych. I to są rzeczy, które można robić de facto bez Andrzeja Dudy. To są takie porządkowanie, transparentność w całym obszarze podatkowym jest elementem oczekiwanym przez przedsiębiorców, oczekiwanym przez polską gospodarkę, relatywnie łatwe do wprowadzenia i nie, to już nie jest kwestia negocjacji z Unią Europejską. To jest jakby potrzeba szybkich działań w ramach resortów, przy konsensusie politycznym, w ramach koalicji, który w tych przypadkach, które wymieniłem, jestem przekonany, że łatwo znaleźć.
Panie pośle, budżet w ruinie czy nie w ruinie?
Budżet bardzo trudny, z olbrzymim deficytem budżetowym. Przepraszam, to jest bardzo wysoki budżet, deficyt budżetowy, jeden z najwyższych.
92 miliardy złotych.
Ja mówię w procencie PKB, patrzę na to, jak to jest bardzo...
To jest około 5% PKB.
No właśnie, 5% PKB.
Ale panie pośle, to nie jest dramat. 5% PKB. Oczywiście to jest powyżej tego kryterium, które oczekuje od państw członkowskich Unia Europejska, czyli 3% deficytu do wartości całej wyprodukowanych dóbr i usług przez gospodarkę, ale powyżej tego kryterium jest 14 państw Unii Europejskiej. Oczywiście my jesteśmy gdzieś blisko tych najbardziej przekraczających ten poziom, czyli blisko Malty, Belgii i Słowacji, ale dramatu nie ma. No, te procedury nadmiernego...
A co to jest dramat? Znaczy, trzeba zdefiniować dramat. Czy sytuację, kiedy mamy 0% wzrostu, inflację 8%, ale być może nawet zamiast wyższą, czy to jest dramat, czy nie? Z jakiegoś powodu Polacy nie zagłosowali PiS w takiej formule, żeby PiS dalej rządził. Jestem przekonany, że nie był w stanie PiS zmobilizować swoich wyborców, tak jak zmobilizowała opozycja, z powodów gospodarki, drożyzny i słabego wzrostu gospodarczego. Jesteśmy w programie In Business. W bardzo wielu obszarach gospodarki mamy kryzys, czy mamy spadki sprzedaży po 20-30%. Przedsiębiorcy naprawdę narzekają. Wstrzymali inwestycje, mieli dotychczas dużą niepewność, do której to dochodziła jeszcze niepewność polityczna. Ona w jakiś sposób została zneutralizowana, ale oczekiwanie jest na powstanie nowego rządu. I ten chaos, który nam jakby oferuje prezydent, jeżeli powoła pana Morawieckiego, wydłuży tą niepewność. Pan co, nie chcę dyskutować, co to jest dramat, ale gospodarka polska nie rozwija się, Polacy tracą oszczędności i wynagrodzenia, przedsiębiorcy naprawdę mają pod górkę.
Oczywiście to jest byle jak. Nie wiem, czy akceptuję byle jakość.
No dobrze, to okej, to ustalmy tak, że ja twierdzę, że jest daleko od dramatu, bo jak się spojrzy chociażby, mówimy o deficycie, spójrzmy na dług, czyli skumulowane deficyty z ostatnich lat, spłacane, częściowo niespłacane w stosunku też do PKB, no to oczywiście mamy duży wzrost.
Załóżmy, że...
W samym wrześniu to jest wzrost o 18 miliardów złotych, czyli bardzo dużo miesiąc do miesiąca, bo to powinno być około 3 miliardów w normalnych warunkach. Mamy 37 miliardów dodatkowego, przepraszam, mamy 37 miliardów dodatkowego długu przybyło we wrześniu. Natomiast relacja długu całego sektora finansów publicznych do PKB jest około 50%, a średnia unijna to jest 80%, a strefy euro 90%.
Ale to wie pan, są dwa elementy. Wiarygodność kraju. Dobra. Wiarygodność kraju. No Polska nie ma najwyższej wiarygodności na tle innych krajów, jeżeli chodzi o spłatę długu. Historycznie, bo mieliśmy już sytuację, kiedy nie spłaciliśmy. Po drugie, rentowność
Płacimy dzisiaj za dziesięcioletnie obligacje płacimy dzisiaj 6%.
6,5. No wie pan co...
Amerykańskie doszły do 5%.
Natomiast ważne jest to po prostu, na ile jaka jest wiarygodność kraju. Nie ma nic lepszego niż amerykańskie czy niemieckie obligacje na świecie, a polskie... I teraz tak, jeżeli polskie rentowność obligacji wzrosłaby na długim końcu krzywej do 8%, to zamiast 60 paru miliardów płacilibyśmy 100 miliardów złotych na obsługę długu. To tylko pokazuje, jaka skala. Z kolei, jeżeli nam by się udało przez wiarygodną politykę fiskalną i jakby postawienie na konwergencję nominalną, czyli spełnienie kryterium związanych z euro, spełnienie kryteriów, ja nie mówię o wchodzeniu, obniżyć koszty długów, to możemy na tym zaoszczędzić relatywnie łatwo 10-15 miliardów złotych. Dlaczego o tym mówię? Bo to są łatwe do zrealizowania oszczędności, najprostsze z możliwych, wynikające z wiarygodnej polityki fiskalnej, transparentnej i stąd też to, czy mamy taki dług, a nie inny, generuje też potem wiarygodność możliwości jego spłaty w przyszłości, a Polska potrzebuje niższych kosztów obsługi długu, na pewno, większej wiarygodności, jeżeli chodzi o przejrzystość i jest element, którego nie znamy, mianowicie mamy prawie 400 miliardów długu poza budżetem.
300.
300 miliardów tam jest, o ile pamiętam, 400 miliardów długu, 460, o ile pamiętam nawet, w przyszłym roku, 460. Możemy to zaraz sprawdzić.
To jest dług brutto, potrzeby pożyczkowe brutto to są.
Tak, no i teraz tak, uwaga, nie wiem jakiego rodzaju zobowiązania podejmowały poszczególne fundusze. Czy mówimy o PFR-ze, czy funduszu covidowym. Bo jedną rzecz to jest jakby wydatek, który został poniesiony, drugie zobowiązanie na przyszłość. Różnego rodzaju pożyczki, które były. Nie wiem, z czym one się wiążą, chociażby ta słynna pożyczka z Korei. Nie wiem, jakiego rodzaju kolejne zobowiązania z tego tytułu wynikały, czyli konsolidacja, przejrzystość, sprawdzenie tego wszystkiego. Wie pan, to nie jest tak łatwo zatrzymać realizację kolejnych zobowiązań wynikających z pożyczki bez renegocjacji jej. I to jest wielkie wyzwanie, czyli ta nieprzejrzystość powoduje wyższą rentowność. Dwa, tam jest na pewno cała masa trupów w szafie, nie wiemy, jakie one są, a konsolidacja to nie jest kwestia tygodnia, miesięcy, Ja mówiłem w kampanii, ale powtórzę, w 12 miesięcy jesteśmy w stanie postawić polską gospodarkę na nogi i sprowadzić finanse publiczne do transparentności.
Skoro finanse publiczne są, i tu się trochę różnimy w ocenie, pan mówi trochę ostrzej, ja trochę bardziej delikatnie, ale w nie najlepszej kondycji, to nie rozumiem waszego programu, bo wasz program zakłada dodatkowe zwiększenie zobowiązań po stronie wydatków z budżetu, bo czym innym jest zapowiedź podwyżek dla strefy budżetowej 20%, 30% dla nauczycieli, czym innym niż właśnie zwiększeniem tego dysparytetu między przychodami a wydatkami, i to sztywno zapisanymi w ustawach, no bo rozumiem, że tak to będzie częściowo realizowane, przynajmniej częściowo, na przykład kwota wolna na pewno, to powoduje, że no, dokładacie do pieca, w którym i tak już płonie. Znaczy chcecie.
Są dwa elementy. Pierwsze jest tak, że jeżeli rząd powstanie pod koniec grudnia, tak niestety są dzisiaj prawdopodobny scenariusz, to chcę podkreślić, że budżet, który przyjął PiS, powinien moim zdaniem być przyjęty przez nową koalicję. Powiedzieć trzeba wprost, że
Jak najszybciej, żeby nie dawać prezydentowi podstaw do skrócenia kadencji Sejmu.
dokładnie tak. Dokładnie tak. Nazwać to, mówimy tak, słuchajcie, nam zależy na stabilności kraju i bezpieczeństwie Polaków. Przyjmujemy ten budżet, prezydent w związku z tym nie ma możliwości zawetowania i skrócenia kadencji. Potem w ciągu 3 miesięcy wprowadzamy autopoprawkę do budżetu, czyli analizujemy sytuację finansową. Kolejny element jest
I mówimy, nie ma pieniędzy i nie będzie.
ani tak, ani nie. Mówimy tak, że koalicja powstaje po to, żeby realizować postulaty, z którymi szła do wyborów. Mamy różne partie, w związku z tym każda z nich składała. Dzisiaj przedmiotem rozmów koalicyjnych powinno być ustalenie programu na poszczególne lata i programu minimum na ten rok. Czyli nie ma możliwości zrealizowania wszystkich postulatów, wszystkich partii jednocześnie.
Od razu.
To jest...
Czyli na przykład kwota wolna od podatku podniesiona z 30 do 60 tysięcy złotych powinna być rozłożona na 4 lata, a nie na pierwszy rok.
Nie chcę teraz... Nie chcę wchodzić, bo to jest przedmiot, wie pan, to jest kwestia rozmów koalicyjnych, ale na pewno każde ugrupowanie
Polityczna. Ale pan jest ekonomistą.
powinno mieć możliwość realizacji swoich postulatów w jakimś tam obszarze. Ja też wierzę w krzywą Laffera, czyli to jest krzywa, która mówi, że
Krzywa dochodowości.
jeżeli są niższe podatki, to czasami są większe wpływy z tego tytułu. Natomiast kluczem jest do analizy sytuacji finansów publicznych, kluczem jest zbadanie tego, co się działo w PFR-ach, w funduszach covidowych. Na przykład w BGK mamy taką rubrykę inne zadania, na które poszło 41 miliardów złotych. Wie pan, nie wiadomo, co to jest dokładnie.
Jakieś inne.
Jakieś inne. Tak, ale mamy całą masę, na przykład relacja KPRM-u, czyli Kancelarii Premiera, a funduszem covidowym, który tak naprawdę wydawał na polecenie KPRM całą masę różnego rodzaju Realizował całą masę różnego rodzaju dotacji de facto. Wie pan, mamy takie na przykład kwiatki jak budowa Regionalnego Centrum Patriotyzmu imienia Marii i Lecha Kaczyńskich w Chocianowie 4,5 miliona złotych. Albo 2, Dolnośląskie.
Gdzie jest Chocianowo?
Albo 2,8 miliona budowa ogrodów Pielgrzyma w Wadowicach. To Małopolskie.
Wadowice wszyscy wiedzą, gdzie jest.
Ale to są tylko przykłady. Ja daję te przykłady, że to nie ma nic wspólnego ani z COVID-em. To nie brzmi jakby jako walka covidowa, ale tego typu sytuacji jest cała masa.
Jakieś podziękowanie może za...
Za. Co ma to wspólnego z COVID-em, pytam.
No dziękujemy, że już...
Że już minął. Znaczy nie do końca minął, bo ma jakieś...
Dobrze, to są oczywiście żartobliwie rozmawiamy, ale dobrze.
Ale ja tylko daję przykład. Ale daję przykłady.
Kto to ma zrobić? Czy pan chciałby, czy pan ma jakieś aspiracje związane z tym? Chciałby pan aktywnie uczestniczyć w tym procesie?
Wie pan co, aktywnie, powiem tak, to jest przedmiot rozmów koalicyjnych. Ja chcę aktywnie uczestniczyć w procesie naprawy.
Prezes PFR-u.
To musiałem zrezygnować z mandatu posła.
Mhm. Pewnie dałby pan radę.
To nie jest trudna rezygnacja, tylko pytanie, czy to jest jakby najbardziej optymalna formuła. Polska gospodarka wymaga głębokiej reformy. Szczególnie w obszarach, które są na co dzień być może nie zauważane przez opinię publiczną, ale to jest deregulacja, to są kwestie transparentności podatków i konsolidacja finansów publicznych i postawienie na wzrost. Wzrost gospodarczy to są olbrzymie pieniądze. Przypomnę, 2,5 miliarda miesięcznie tracimy z opóźnień z tytułu KPO. I teraz tak, są różne formy tej kontrybucji do koalicji rządzącej. Chcę w tym uczestniczyć w tej czy w innej formie. Nie namówi mi pan oczywiście na spekulacje personalne, no bo nie namówi mi pan na żadne spekulacje personalne.
Czy będzie pan ministrem, wiceministrem finansów? Szefem Komisji Finansów Publicznych?
Wszystko jest możliwe i wszystko jest tak samo niemożliwe. Zobaczymy, co zostanie ustalone. Dzisiaj przed nami jest realne stworzenie jednoznacznej większości sejmowej i w Senacie, powołanie prezydium i Sejmu, i Senatu. Zakładam, że najpóźniejszy możliwy termin rozpoczęcia prac Sejmu to jest 14 listopada.
14.
Wtedy to się wydarzy. No i w tym momencie mamy większość w parlamencie. Włącznie z możliwością przeprowadzenia ustaw. Oczywiście bez rządu jest to bardzo trudne.
Bez prezydenta.
Bez utworzonego rządu jest to bardzo trudne i zakładam, że z prezydentem w niektórych sprawach nie będziemy się zgadzać. W związku z tym ja jestem zwolennikiem tego jednak, żeby zgłaszać postulaty, iść z ustawami. Najwyżej jak będzie prezydent je wetował, to będziemy...
Już od pierwszego dnia, już od pierwszego posiedzenia nowego Sejmu, czy tam drugiego, wszystko jedno, ale nie patrząc na to, kto ma misję sformułowania gabinetu, tak?
Wie pan co, to znowu, tu musi być...
Czy pan Morawiecki, załóżmy, teoretycznie może mieć misję sformułowania gabinetu, a opozycja, bo wtedy będziecie opozycją, chociaż mającą większość w Sejmie, może ustawami poselskimi, projektami proponować zmiany, tak?
Misja będzie... Ale ja uważam, że tak. Ja jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, bo Polacy od nas, od tych, którzy wygrali wybory, od szerokiej koalicji, oczekują działania, a nie gadania. W związku z tym pułapka PiS-u polega na tym, że nie tylko chcą wyprowadzić pieniądze zatrzeć ślady, ale w dużym stopniu chcą doprowadzić do tego, że opozycja pokaże swoją bezradność w związku z tym, że przez 2 miesiące prawie nie rządzi, pomimo że wygrała wybory. Dlatego też ważne są wszelkie gesty, tak ten sprzed 2 dni de facto, czyli pokazujący, mamy kandydata na premiera, jesteśmy większością. Tak samo działanie w Sejmie, uzgodnienia sejmowe w obszarach, które można szybko podejmować działania. Jeszcze raz, to wszystko będzie przedmiot analiz koalicyjnych.
Dobrze,
Ja jestem zwolennikiem szybkiego działania i pokazania siły w parlamencie, że my chcemy rządzić, mamy na to pomysł, a to, co będzie do realizacji w pierwszym roku, musi być konsensusem pomiędzy partiami tworzącymi koalicję, no bo każda z innym programem szła do wyborów.
a co zrobić z takimi, ja to eufemistycznie nazwę, ale to są poważne <laughs> sprawy, kwiatkami, jak niepodjęta decyzja, co z dalszym mrożeniem cen energii. Od 1 stycznia ceny energii są dla gospodarstw domowych znowu wolnorynkowe, co może być kłopotliwe dla kogokolwiek, kto będzie tworzył wtedy rząd. To samo z kwestią przywrócenia 5% stawki VAT, która została obcięta ze względu na wojnę w Ukrainie i ogromną inflację do zera. Znowu od 1 stycznia żywność teoretycznie drożeje minimum 5%. Wiadomo, że zawsze jest taki efekt podciągania przez...
Są dwa elementy. Dziękuję za to pytanie, ale to jest pytanie, kiedy rząd powstanie. Znaczy PiS przecież chce zrobić wszystko, żeby powstał jak najpóźniej, żeby nie miał wpływu na cokolwiek, co się wydarzy 1 stycznia. Uważam, że powinniśmy zarządzać tym rozsądnie, nie robić nic na łapu-capu. Stąd też koncepcja przyjęcia ustawy budżetowej taka, jaka jest, nazwanie tego, że to jest wszystko jest odpowiedzialność pisowska, bo opóźniali powołanie rządu. Odpowiedzialnością za to, że 1 stycznia jest tak, a nie inaczej, jest również obarczony pan prezydent, bo trzeba nazywać rzeczy na imieniu. Nie możemy być frajerem, który daje się kopać i potem mówi, Boże, nie byłem w stanie się bronić. To jest pułapka pisowska, którą musimy nazwać i przekazać społeczeństwu, dlaczego, z czego ona wynika. Nie jestem zwolennikiem robienia nerwowych ruchów w budżecie, którego nie znamy, a skala problemów jest poza budżetem, jak wszyscy dobrze wiemy, w różnego rodzaju funduszach, od BGK przez PFR, poprzez fundusz covidowy i różne inne, o których pisał NIK. O ile dobrze pamiętam, NIK ma wątpliwości do 184 miliardów wydatków zrealizowanych przez różnego rodzaju fundusze. Znów kilka miesięcy będzie potrzebne, 2-3 miesiące potrzebne będzie na szybką analizę tego i wyciągnięcie wniosków, zrobienie właściwej strategii. Dlatego to pierwsze pytanie o KPO jest takie ważne, bo to są duże pieniądze, które są relatywnie, relatywnie łatwe do pozyskania. Relatywnie łatwe jest naprawienie chaosu po Polskim Ładzie, uporządkowanie systemu podatkowego, nastawienie urzędów skarbowych w inny sposób niż dotychczas do przedsiębiorców. To są rzeczy łatwe, relatywnie łatwe. Dużo trudniejsze jest jakby rozpoczęcie realizacji programów partii, ale one muszą być realizowane teraz, bo zaraz przed nami wybory samorządowe i europejskie. Przecież PiS będzie grał na to, żeby pokazać, patrzcie, obiecali, nie realizują.
Nie dowieźli. Jeszcze jedno pytanie związane z programem pana ugrupowania, z którego pan wchodzi do Sejmu.
Polska 2050 niosła na sztandarach, może nie najwyżej, ale gdzieś to było wpisane, taki postulat koniec z rozdawnictwem. Tymczasem wszystkie pozostałe partie koalicyjne mówią, wszystko co było dane nie zostanie odebrane, więc tutaj czuję pewien dysonans poznawczy.
Jest różnica w programach partii, należy ją nazywać po imieniu.
A co to znaczy koniec z rozdawnictwem? Należy przejrzeć na przykład kryteria tego, jak przyznawane są świadczenia 500+.
Ja uważam, że co do zasady trzeba przejrzeć, natomiast to musi być element pracy koalicyjnej. Jest propozycja na przykład PSL-u, aby zamienić 13., 14. emeryturę na formę likwidacji podatków dla emerytów. Uważam, to niezły pomysł, dlatego że wtedy emerytura nie ma prezentu emerytalnego, tylko ona jest elementem emerytury i kończy się rozdawnictwo w tym momencie, bo kolejne już podwyżki są z bazą, którą ta emerytura jest, a potem mamy normalną waloryzację. Nie ma prezentów od rządu, każdy wypracowuje to, co ma. Oczywiście jest to trudna rozmowa, no bo przez definicję partie szły z różnym programem.
Mhm.
Trzeba opracować listę spraw pilnych do załatwienia, lista wspólnych spraw. To było też hasło.
A macie jakimś taki komitet sterujący, że w ramach tych no, prawie pięciu partii, tak, pięciu grupowań, które tworzą te komitety wyborcze, które będą budowały większość parlamentarną, jest jakiś komitet sterujący z każdej partii, ktoś tam w tym komitecie jest, dedykowany do spraw związanych z finansami i gospodarką.
Na razie komitetem sterującym są liderzy poszczególnych partii.
Liderzy. No tak, ale oni nie mogą tego załatwiać.
Mogą ustalić podstawowe warunki brzegowe, czyli lista wspólnych spraw.
Warunki brzegowe, no.
Przypomnę, lista wspólnych spraw...
A pan jest w takim komitecie?
Lista... Jeszcze nie ma tych komitetów powołanych, bo mamy rzeczy podstawowe do zarządzenia, czyli powołanie rządu i powołanie prezydium zarówno Sejmu i Senatu. To się będzie działo w najbliższych dniach. Co do zasady. Lista wspólnych spraw była takim listą, którą stworzył między sobą PSL, a Polska 2050, to zagrało. To znaczy umawiamy się na to, co nas łączy, a nie na to, co nas dzieli.
Mhm.
Tego typu podejście proponuję również w całej koalicji. Nie zrealizujemy programu wszystkich partii w ciągu jednego roku, ale ten rok najbliższy jest kluczowy do tego, żeby zrealizować każdy podstawowe postulaty w takim obszarze, jakie to możliwe.
Każdy musi coś dowieść. Na koniec się pan obiecał.
Musi dowieść, bo wyborcy z jakiegoś powodu dla niego głosowali.
No, 75% frekwencji prawie. I na koniec mam takie trochę nostalgiczne już pewnie pytanie do pana, ale to nie jest jakieś spojrzenie 30 lat wstecz. Spokojnie. Jak się kandyduje z 40. miejsca na liście?
I zupełnie inaczej niż z pierwszego. Trzeba dać wyborcom znać, że się jest. I tak, znaczy, trzeba zwrócić na siebie uwagę, żeby pojechali na...
Bo pan poprzednio kandydował z pierwszego, nie?
Zupełnie inna kampania.
No, to jak się robi taką kampanię z 40?
Ciekawe.
Trzeba, no to bardziej to jest targetowane, trzeba ludziom pokazać, że się jest, że się startuje. Oczywiście frekwencja wtedy nie pomaga, bo ludzie gremialnie głosują na partie polityczną. Warszawa jest też dużą aglomeracją. Ludzie muszą wiedzieć, że nie tylko, że się zgadzają z panem, z pana programem, ale muszą wiedzieć, gdzie pan jest i zmusić się do zagłosowania, co jest wyższą szkołą jazdy.
A co, jeździł pan z kawą po Warszawie?
Akurat z krówkami.
Z krówkami.
Krówki mogłem przynieść tutaj, mam w samochodzie, zostało mi trochę. I ulotką. Rozdawałem te ulotki osobiście.
A ludzie nie reagowali, o, to on już był, nie, nie chcemy z nim rozmawiać. To jest trudne, takie face to face.
Ludzie reagowali bardzo pozytywnie, ale wie pan, bez polityki face to face, lajki nie głosują.
No trochę głosują.
Wie pan co, mam zasięgi nieporównywalne do liczby głosów, w związku z tym wiem, że trochę głosują, a trochę nie i bardzo łatwo jest mieć...
A ma pan więcej zasięgów czy głosów?
Zasięgów mam czasami milionowe, w związku z tym głosów nie miałem milionowych. Jest to trudne, inna forma kampanii. Trzeba nabrać też pokory, bo trzeba zachęcić ludzi do tego, słuchaj, zagłosuj na nas, jeszcze zjedź na samą dół i zagłosuj na mnie. Ale powiem tak, na końcu dnia udało się wyrwać mandat PiS-owi, zdobyć dla Trzeciej Drogi, z czego jestem zadowolony.
Ryszard Petru, zadowolony poseł elekt, Trzecia Droga. Dziękuję za to spotkanie.
To ja dziękuję.
To był program In Business. Mikołaj Kunica, dziękuję Państwu i spotykamy się jak zawsze za tydzień. Do zobaczenia.